8 kwietnia rozpoczął się strajk nauczycieli i pracowników oświaty. Na terenie gminy Sędziszów Małopolski do strajku przystąpiły 3 szkoły. Szczegóły w materiale. 8 kwietnia rozpoczął się bezterminowy strajk nauczycieli, największy od 1993 roku. Jak wygląda sytuacja w placówkach, których organem prowadzącym jest gmina Sędziszów Małopolski? Piotr Idzik, dyrektor Samorządowego Centrum Usług Wspólnych.
Dzień dobry. Na terenie gminy do strajku przystąpiło trzy placówki. Jest to Szkoła Podstawowa w Sędziszowie Małopolskim nr 3, Szkoła Podstawowa w Będziemyślu i Szkoła Podstawowa w Zagorzycach Dolnych. Wczoraj w tych placówkach łącznie strajkowało 25 nauczycieli. Cała reszta w pozostałych placówkach oświatowych prowadzonych przez gminę pracuje normalnie.
Co w przypadku właśnie tych szkół, które przystąpiły do strajku?
No, w tych placówkach normalnie odbywają się zajęcia świetlicowe. Dyrektorzy zapewnili opiekę tym dzieciom, które przyszły do szkoły. Także
A z czym wiąże się przystąpienie nauczycieli do protestu?
no, nauczyciele nie dostaną po prostu pensji za te dni strajku.
Szkoła podstawowa nr 2 imienia Władysława Węglowskiego w Sędziszowie Małopolskim to największa placówka w gminie. Na co dzień uczęszcza do niej ponad 600 uczniów. Ta szkoła nie protestuje. Dlaczego nie przyłączyła się do strajku?
Ja jako przedstawiciel Solidarności w naszej szkole i wraz z moimi członkami przychylamy się do słów protestującej Solidarności, że sprawy dorosłych powinny być załatwiane między dorosłymi. W naszej szkole funkcjonują dwa związki, Związek ZNP i Związek Solidarność. Obydwa te związki przeprowadziły referendum. W referendum brało ponad 50% pracowników udział. Wynik tego referendum nie osiągnęliśmy poparcia 50% za strajkiem, więc tego strajku nie podjęliśmy.
Od 8 kwietnia lekcje w tej szkole odbywają się zgodnie z harmonogramem. Szkoła funkcjonuje normalnie. Skąd ta decyzja?
Myślę, że wpłynęło na to trzy czynniki takie najważniejsze. Dobro ucznia jako pierwszy, najważniejszy czynnik, bo uczeń to podmiot tej szkoły i jego bezpieczeństwo. Myślę, że drugim czynnikiem jest dobro rodziców, z którymi na co dzień współpracujemy. I trzeci bardzo ważny czynnik to dobro nauczycieli. W momencie, gdy zostało ogłoszone, że strajk jest bezterminowy, a za każdy dzień strajku mamy odejmowane pieniądze, niosło to duże ryzyko strat finansowych, że mogło braknąć środków na codzienne życie.
To, że nie strajkujecie, oznacza, że nie popieracie postulatów?
Nie, absolutnie nie. Solidaryzujemy się ze strajkującymi, tylko ta forma protestu nie ma miejsca w naszej szkole.
Jakie jest pańskie stanowisko wobec strajku nauczycieli?
Jeżeli chodzi o strajk w naszej gminie, to pokazuje też skalę że jednak nauczyciele pracujący w naszym środowisku oczywiście mieli trudny dylemat, bo z jednej strony jest to walka o swoje wynagrodzenia, o swój finansowy byt. Niemniej jednak po drugiej stronie tej szali stoją uczniowie i tutaj muszę powiedzieć, i jest to bardzo budujące, że w większości nauczyciele z terenu naszego miasta, naszej gminy na pierwszym miejscu w dalszym ciągu postawili dobro ucznia i samego ucznia. Pokazuje to też, że zawód nauczyciela, który wykonują, to nie jest tylko i wyłącznie wykonywanie codziennych obowiązków służbowych, ale widać, że to jest powołanie, jest to misja i naprawdę z tego jesteśmy bardzo zadowoleni. Mówię to już jako rodzic i za to bardzo serdecznie dziękuję za taką odpowiedzialną postawę.
Benedykt Czapka, dyrektor Szkoły Podstawowej nr 3 w Sędziszowie Małopolskim, która przyłączyła się do protestu. Jak w tym czasie szkoła funkcjonuje i co z uczniami?
Rzeczywiście w referendum strajkowym większość pracowników opowiedziała się za przystąpieniem do strajku, dlatego szkoła strajkuje. Natomiast w czasie trwania strajku zapewniliśmy dzieciom opiekę. Dzieci, które skorzystają z opieki w szkole, mają zapewniony czas, bezpieczeństwo, a dzieci korzystające ze stołówki także korzystają z obiadów. Także w miarę możliwości staraliśmy się te uciążliwości związane ze strajkiem zminimalizować, tak aby rodzice jak najmniej dotknęły ich te niedogodności związane ze strajkiem.
Jak długo zamierzacie protestować?
Dzisiaj na dzień 9 kwietnia mogę powiedzieć, że strajk trwa, natomiast wszelkie informacje związane z jego przebiegiem albo czasem trwania na bieżąco staramy się przekazywać rodzicom przez dziennik elektroniczny, więc jeżeli zajdą jakiekolwiek zmiany w tym zakresie, pozyskamy jakieś informacje, wtedy będziemy po prostu informować na bieżąco.
A jak będzie wyglądać sytuacja z nadrabianiem materiału?
No nie przewidujemy na dzień dzisiejszy odrabiania zajęć w soboty, ponieważ przepisy prawa tego nie umożliwiają. Nauczyciele, planując całoroczną pracę, zazwyczaj zostawiają sobie pewien margines na jakieś nieprzewidziane okoliczności i myślę, że ten margines wystarczy do tego, żeby nadrobić materiał, który nie został zrealizowany ze względu na strajk. Zresztą uczniowie klasy ósmej przygotowujący się do egzaminu, który ich czeka w przyszłym tygodniu, pracują na bieżąco, przychodzą do szkoły, wykonują ćwiczenia pod kierunkiem nauczycieli. Także myślę, że tutaj no, nie będzie to dużym problemem.
Prezes zarządu oddziału Związku Nauczycielstwa Polskiego w Sędziszowie Małopolskim, Zyta Wiktor. Dlaczego nauczyciele strajkują?
Protest, strajk, najpierw spór zbiorowy, a potem strajk spowodowało wiele czynników.
Przede wszystkim to nie jest tak, że tylko chodzi o sprawy płacowe, bo wszyscy je znają, że to jest około, to jest 1000 złotych. Potem, które zostały postulat rozbity na 30% w jednej transzy, w drugiej transzy. To są sprawy, które pojawiały się na telewizji, w innych nośnikach wiadomości. Ale sprawa szersza. Chodzi przede wszystkim o przyszłość edukacji. Chodzi o przyszłość edukacji, lepszą szkołę, a także o naszą godność, bo godność człowieka też określa jego płaca. I to jest jednym, no po prostu świadczy o nas, o naszej pracy, to też jaką pensję otrzymujemy. Szkoła nasza zmienia się ciągle. Powiem szczerze, że tak może z perspektywy swojej, ponieważ ponad rok byłam na urlopie na poratowaniu zdrowia i szkoła, którą po roku zastałam, to już zupełnie inna szkoła. Nowe rzeczy w niej wchodzą, ciągle się zmienia, reformuje, a nauczyciel musi za tym nadążać. A co z tego wynika? Że musi poświęcać czas na dokształcanie, na pracę nad sobą, na to, żeby przekazać uczniowi jak najbardziej nowoczesny, dostępny sposób wiedzy, gdyż później on ukształtowany w ten sposób może zaistnieć w współczesności. Musimy człowieka tworzyć, który jest na miarę dzisiejszego świata, a nauczyciel, który będzie myślał o tym, że nie ma na to czy na tamto, nie znajdzie w sobie i w swojej duszy takiego czasu, żeby właśnie się zainteresować każdym jednym uczniem, żeby mu dać jak najwięcej z siebie. Jeżeli będzie ciągle myślał o tym, że w niego też nie inwestują, można powiedzieć, że jest niegodnie, nie jest godnie opłacany. Więc tu chodzi przede wszystkim o przyszłość edukacji. Zdajemy sobie sprawę, że przeżywamy ciągłe reformy. Zmiana reformy gimnazjów bardzo odbiła się na... To nie było tylko, że się ona odbiła na nauczycielach, których była w gimnazjach, ale zmieniła się struktura szkół wszystkich. Tworzono szkoły ośmioklasowe, więc należało je zreformować i my jako nauczyciele musieliśmy te reformy wprowadzać.
Wszyscy reformują ci, którzy zarządzą oświatą, ale tak naprawdę na samym dole to się realizuje i trzeba docenić tego nauczyciela. No nie może być tak, że jesteśmy po prostu w tym na końcu opłacanych nauczycieli, jesteśmy na trzecim od końca wśród wszystkich państw Unii, więc na pewno nie jest to jakiś zaszczyt dla tych, którzy po prostu rządzą naszymi płacami. Tak to po prostu wygląda. Natomiast ogólna rzecz jest taka, że przede wszystkim tutaj chodzi nie tylko o nasze płace, ale przede wszystkim o przyszłość edukacji, przyszłość nauczycieli, bo jacy nauczyciele przyjdą, jacy młodzi ludzie kiedyś przyjdą, przecież w końcu wykruszą się ci, którzy w tej chwili pracują. Kiedy dzisiaj już dla każdego, nie już, tylko zawsze dla każdego człowieka, również jak jest opłacany, decyduje o tym, jaki wybiera kierunek swojego życia, jaki zawód. Przecież kiedyś musi nastąpić zmiana, muszą być też to ludzie wykształceni, którzy potrafią nauczyć pięknie, którzy są mądrzy, którzy chcą pracować właśnie sercem dla tego zawodu. Im te płace mają też przyciągnąć do zawodu nauczycielskiego, więc to jest wszystko ze sobą powiązane. To nie jest tak, że to jest tylko jakiś jeden element, bo na edukację składa się i przede wszystkim składa się uczeń, nauczyciel, rodzic. I wszystko to musi pięknie ze sobą współpracować.
Ile może potrwać protest?
Protest nauczycieli, więc jeżeli chodzi o strajk, jeśli samą organizację strajku, to jest, pisze, że nie jest to czas nieokreślony. Jest to czas, jest to długotrwalowy protest. Ale to nie znaczy, że wszyscy będą tak długofalowo strajkować, bo o tym, że ktoś strajkuje, to nie było tak, że to było z góry ustalone. To były najpierw referenda w szkołach, kiedy człowiek, każdy nauczyciel, każdy pracownik oświaty rozważał wszystkie rzeczy, decydował się na to, czy będzie strajkował, czy też nie. I w samym dniu, pierwszego dnia, kiedy przyszło do strajku, każdy podpisywał się na liście, czy jest za strajkiem, czy w nim uczestniczy. Także jest to decyzja każdego człowieka i w każdej szkole ten strajk może trwać w różny czas. To nie jest określone, że każda jednostka w szkole ma trwać Do odwołania może to nastąpić zawieszenie strajku na pewien czas, dlatego że my rozumiemy też wszystkich, którzy w tej procesie edukacji uczestniczą i nauczycieli, i uczniów również, bo oni są dla nas najważniejsi tak naprawdę.
Strajk, zdajemy sobie z tego sprawę, niesie ze sobą pewne konsekwencje. No, między innymi przepadają lekcje, na przykład co z materiałem? Czy będzie on odrabiany?
Jeśli chodzi o proces edukacyjny, to jest bardziej skomplikowana rzecz niż nam się wydaje. To nie jest tak, że to jest tak lekcja. Realizujemy pewne oczywiście jednostki edukacyjne na każdej lekcji oczywiście, natomiast jesteśmy w stanie też siąść nad tym swoim programem nauczania, nad swoim rozkładem i możemy rzeczy niektóre skumulować, przekazać tak, żeby po prostu uczniowie nie stracili na tej wiedzy. Ja myślę, że mamy tak wspaniałych nauczycieli, którzy wiedzą, co jest najważniejsze w edukacji i to wszystko po prostu zrealizować. Natomiast jeśli chodzi o naszą tutaj gminę, bo ja tak mówię teraz bardzo ogólnie, bo takie ogólne są pytania, ale przede wszystkim mnie interesuje gmina i oddział, który tutaj jest, więc na terenie naszego oddziału nie ma na razie żadnego po prostu, nie bójmy się o to, że w gimnazjach na przykład nie będzie egzaminów, ponieważ wszystkie szkoły, które są egzaminowane, w których odbywają się egzaminy, czyli gimnazja, pracują, nie strajkują, więc nie ma tutaj na razie żadnego naszego lęku o to, że nie przystąpią dzieci do tego egzaminu i w jaki sposób możemy tutaj im utrudnić to. Natomiast w szkołach podstawowych jest to jeszcze kawałek czasu, można powiedzieć, i różnie to może być. Strajki może być po prostu przez daną jednostkę zawieszone nawet na pewien okres. A o tym, czy będzie on trwał długo, to zadecydują, jak mówię, sami nauczyciele w szkołach. A oni wiedzą, oni rozumieją na uczniów i myślę, że tu nie będzie z naszej strony żadnych po prostu utrudnień.